Z numerem piętnastym Łukasz Majewski.
Wie pan, <laughs> ciekawe pytanie, ja nie jestem w stanie jeszcze odpowiedzieć na to. Może możemy porozmawiać po sezonie.
sześć sekund mają Ostrowianie. <laughs> Łukasz Majewski!
Uważam, że jest w naszych rękach, bo to jest, jesteśmy u siebie na, na, na hali, u siebie na placu, mamy swoich kibiców ze sobą.
Czyli Łukasz Majewski, który ze Szczecina wrócił do Ostrowa.
Uważam, że jak się wygrywa spotkania, e, nawet jednym punktem, to i tak zawsze wygrywa się mecz obrony. Dzień dobry, nazywam się Łukasz Majewski. To naprawdę cieszy. Mówię, trzeba wziąć na siebie odpowiedzialność. Wiemy, że to nie będzie spacer. Nie będzie tak łatwo, na pewno. To nie są żarty, że teraz już przychodzi ten moment, że najważniejsza jest drużyna. Prawda? Kibice w trudnych momentach są w stanie na tyle pomóc, że, że tą ich wiarą i, i tym dopingiem ta piłka czasem się wtoczy i wpadnie do kosza. No i przed nami teraz dopiero tak naprawdę zaczyna się, zaczyna się sezon.
Jak przestanę grać w basket, przejdę na emeryturę i będę miał więcej czasu w weekendy na spotkania przy lesie.
Trzynaste miejsce, trzecie, a teraz drugie. Puchar za wicemistrzostwo Polski, srebrny puchar idzie w górę, B M Slam Stal, wicemistrzem Polski.
Chcieliśmy Ci podziękować właśnie w tym momencie, wręczając ten puchar. Puchar, który zdobyliśmy razem wspólnie pod Twoją wodzą. Chcemy, żeby on powędrował do Ciebie, do Twojego domu. Tam jest jego miejsce, Maja.
Nadzieja zawsze umiera ostatnia moim zdaniem i, i dopóki jestem sportowcem, to będę cały czas wierzył.